Dobra, Izak, oficjalnie z racji tego, że reklamujesz jakieś kurwa zezłomowane komputery, które nie działają, wyzywam cię na Fame M M A i obojętne mi to jest. I powiem ci tak, ja w przeciwieństwie do ciebie mam zasady i jak cię zniszczę w klatce, jak cię zniszczę w klatce, to się nie bój się, kurwa. Ja cię tam połamię, będziesz bity, będziesz płakał, będzie kurwa zgrzyt zębów, słyszalny kurwa, nie ma teraz ludzi, więc się rozniesie. Powiem tak, zniszczę cię za to w klatce, wyzywam cię na Fame oczywiście oficjalnie. Yy, I tyle, jak już będziesz leżał jak pan warzywko, to ja taki nie jestem. Zrobię dla ciebie live'a charytatywnego, będę na ciebie zbierał i w razie czego, w razie czego, jeśli kiedyś, jeśli kiedyś yy, w jakieś tarapaty finansowe yy, popadnie twoja rodzina, a, ty, a ciebie nie będzie, oczywiście będziesz leżał tam yy, po walce, dochodził do siebie przez długie, długie lata, czekał na jakąś, na jakąś terapię komórek macierzystych, żeby rdzeń kręgowy ci się odnowił. Ja tam będę i ja będę pomagał. Naprawdę, naprawdę. To jest, bo to jest niesamowite, niesamowite. Zareklamował gówno komputer, piętnaście tysięcy złotych i ten komputer nie działa. Naprawdę, naprawdę. Eee, wyzywam cię oficjalnie na Fame M M A. Eee, nie wiem w jakiej, w jakiej wadze jestem. Ja jestem w wa-, wadze koguciej, ty w jakiejś świńskiej. Widziałem, że ci się ulało ostatnio. Eee, możemy zawalczyć właśnie w twojej ulanej, y, tak zwanej o-, ocean weight. Możemy. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Tyle mam do powiedzenia.